Dawaj, teraz do tyłu. Ej, stój, stój, kurwa wnosi cię.
Co?
On ci pokazuje.
Ej, on ci pokazuje.
Krysiu. Dobrze, dobrze, dobrze. Prawą minęłem za chwilę.
Kurwa, idzie w...
W lewo, w lewo ci pokazuję. Tak jak kierowca.
I...
No i gdzieś trzeba wykręcić.
No na wstecznym, kurczę.
No, no też tam będzie można przy tym, przy zakręcie.
My to tam dopiero, kurczę, u takiego gospodarza e, nawrócili, wiesz? Taki wąski tunel był tylko, wiesz?
Dajże, Robert. Jak już Toyota zawiodła, to...
Nie, to jest, to jest...
Ej, a co ciekawe, jak tam u Romka jest, kurde. Tam to, kurwa, dopiero będzie Meksyk.
Ty pomyśl sobie, że, że, że ja, a nie, bo oni nigdy Strzałkowa tam nie jest, prawda?
E, z siostrą ktoś tam do, dojechał, wiesz, zdążył dojechać.
Ale nie wrócą już.
No.
O, to już jest amen.
Tam jakiś chuj to jeszcze ten, nie?
To już tam mogą zostać. Ja myślę, czy...
Osobówką. Dwie czy trzy osobówki stoją tam.
Lepiej może warto im powiedzieć, żeby to nie darowali już to.
Niech oni spierdalają. No, Rysiu.
To już na tyle to...
Tak to jest, to ja widzę tu.
No.
To osobówka tam stoi.
Na tą ulicy nadrapane.
Chyba, że... To tam jest ten
Przejedziesz, jak tak pojedziesz, to przejdzie, nie?
No i.
Prawo.
Ej, bo